Witajcie moi kochani, jedziemy z następnym programem, filmikiem, materiałem. No. <laughs> Proszę o suba, proszę o łapki. A na początku nie zapomnijcie o tym, że jak macie długi, macie jakieś problemy finansowe, napożyczyliście ludziom kasy, mieliście dobre serce, albo wam ktoś nie wypłacił, tylko musicie mieć kwity na to, papiery różne takie, bo to nie można iść tak o na, na, na i ten, to nie zapomnijcie, że moim sponsorem na ten miesiąc jest. Okazałeś dobre serce? Pożyczyłeś pieniądze? Nie możesz odzyskać swoich należności? Masz wyroki w sądzie? Komornicy rozkładają ręce? Jest jeszcze jedna szansa. Agencja Odzyskiwania Wierzytelności. Firma działa na rynku od dwa tysiące siedemnastego roku, oferując niestandardowe podejście do zagadnienia windykacji. Masz problemy? Nie wiesz co zrobić? Zadzwoń. Agencja Odzyskiwania Wierzytelności zawsze da radę. Dobra, a teraz jedziemy. Moi kochani, samiec Sigma. Nowy trend, no znaczy to jest nie nowy trend, tylko w końcu ktoś zauważył, że nie tylko są followersi samców alfa, czyli beta niewolnicy, tak, wszyscy ci, którzy głowę y, zginają, y, którzy poddają się, którzy służą, którzy pracują, którzy nie potrafią niczego osiągnąć, tak, którzy są pod butem swojej basi, którzy są przez szefów dręczeni, którzy no, no beta, beta niewolnicy, nie? Prost. No i samcy, przywódcy, Donald Trump, wszystkiego rodzaju szefowie firm, ci, którzy zdobywają świat, gromadzą rzesze ludzi za sobą i wskazują im drogę. Ale jest jeszcze trzeci. Trzeci, moi drodzy. Yy, poczekajcie chwilę. Ładnie chcę wyglądać, a mi tu przeszkadza. Trzeci jest rodzaj męski, który, który właśnie mi brakowało do tego całego ogółu yy, ludzkich zachowań. No bo tak, są ci, którzy są followersami alfa, czyli be, beciaki, są alfiaki, ale przecież ja ani jednym, ani drugim nie jestem na przykład. Ja nie chcę z sobą miliony ciągnąć. Ja nie chcę być przywódcą wiecznie, yy, nie wiem, w najlepszych furach jeździć, yy, być królem i księciem. Mnie to nie interesuje kompletnie. Mnie interesuje święty spokój, mnie interesuje taki czas, gdzie mogę poświęcać dla siebie, dla swoich pasji, rozwoju. Mnie interesuje to, żeby ja sobie poukładał to tak w głowie, że będzie wszystko dobrze. Mnie to wszystko interesuje, a ostatnią rzeczą, którą myślę, to kupić nowe auto, pokazać się ludziom i takie rzeczy. Ale... Ale nikt mi nie będzie mówił, jak ja mam żyć, co ja mam robić. Nikt mi nie będzie kazał co, czy coś robić, ale żebym ja komukolwiek służył. Rozumiecie?
Nie jest możliwością, żebym ja ugiął łeb przed korposzczurem albo przed jakimś politykiem czy innym rodzaju. Ja wybieram sobie swoich idoli, ja wybieram sobie bohaterów, w których wierzę i jeżeli mi się to wszystko y, elegancko składa, to ja ich uznaję za autorytety. A nie narzucane z góry jakieś, kurde, wiecie, jak, jak, jak te beta, którzy biorą, ale beta nie są źli, bo świat na betach jest stworzony. Samce beta, czyli beciaki tak zwane, nie? Oni pchają do przodu ten cały świat. Alfa im wskazuje drogę i zagania batem. Oni go wielbią, bo widzą twardego, takiego, kurde, sprawczego chłopa, który pokazuje, jak marzy, to królowie byli, to byli jacyś przywódcy, tak? On się, on się grzał w tych, w tych, w tych, w tych, w tych ludziach i szli za nim, bo wiedzieli, że dobrze. Są tacy jedni i alfy są, ale są tacy, są tacy, którzy nie podporządkowują się, ale są na tyle sprawczy, na tyle kreatywni, na tyle twórczy, że potrafią sobie ogarnąć świat w taki sposób, że dla dobra społeczeństwa i swoich oni są na uboczu, ale tworzą piękne rzeczy, na przykład artyści. Bardzo dużo Sigma jest artystów. Wolne zawody. To są zawody, gdzie nikim na łeb, on jest sam, on tworzy, on kreuje, tak, sobie maluje obrazy, pisze książki, nikt mu nie będzie mówił jak chce, jak ma on żyć, on sobie jedzie kiedy chce, wstaje i ciężko, ciężko mu się podporządkowywać, ale tworzy piękne rzeczy dla ogółu, żeby cieszyć innych. Ja wam powiem, taki jeden był, taki jeden był program, też go opisywałem, o tym jak kobiety i faceci poszli na wyspy i tam mieli żyć dziewięć tygodni. No baby wiadomo od razu, żeby im nie pomogli, to już by było po nich, bo by powymierałyby w sekundę, ale chłopy miały, taki, miały takiego przywódcę, trzech było przywódców, to dwóch wyjechało, bo powiedzieli, że go zabiją. To dwóch nie, nie podporządkowało się w ogóle temu głównemu samcowi alfa, bo oni też byli twardziele, to oni wysiedli na łódki i powiedzieli, wiecie co, to w dupie go mam w górę. I pojechali. I kamerzysta był. Jeden gość, który... Oni wszyscy szukali jedzenia, tak? A on mówi, że nie, on zrobi sieć. Ten alfa przychodził do niego, co ja ci, jesteś, jesteś gościem, który, kurde, nie działa dla ogółu, jestem tobą zawiedzoną. Dobra, dobra, przestań bredzić, człowieku, ja wiem, co ja robię. I słuchajcie, on sobie tą robił tą sieć, tam nie udało mu się raz czy drugi, a on cały czas ją robił. I w pewnym momencie żarcia zabrakło na tej wyspie. I chłopy przyszli do niego i dopiero on potrzebował ludzi. Rozstawili sieć i nałapali tyle ryb, Że mieli już do końca spokój święty, do końca tej przygody, mieli zapotrzebowanie, było zapewnione, rozumiecie? To był Sigma, to był gość, który tam tak, dobra, bredzisz i ten alfa, bo alfy są takie, że on potrafi się przyznać do błędu. Podszedł do niego i powiedział, sorry, nie doceniłem cię, jesteś kozak. Bo taki sztuczny, zakompleksiony alfa, ten taki Taki, kurde, to, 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 te, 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 te narcystyczne takie jednostki, to oni nigdy się nie przyznają do błędów. <laughs> A ten był twardy, naprawdę był samiec alfa taki z prawdziwej krwi przywódca, bo na przykład u mnie jak jest, że jeżeli ja widzę, że coś źle zrobiłem, to się zawsze przyznam. Mam duży dystans do siebie, bo ja wiem, kim ja jestem. Ja jestem Nowicki Tomasz, tak? I mi nie, nikt nie po... Jeżeli ja coś zepsuję, staję, powiem, tak, moja wina. Bo potrafię się tego przyznać, bo na tyle mam poukładane w głowie te wszystkie zasady, ideały i wiem, kim ja jestem i co przeżyłem i jakie rzeczy przetrwałem, że naprawdę, moi kochani, daję sobie z tym radę, tak? No ale posłuchajcie, rzadko się zdarza, że ktoś, kto, kto taki z kompleksami, z problemami, te narcystyczne jednostki się przyznają. Oni praktycznie nigdy nie przyznają. Oni ofiarę potem zgrywają, nie? A ten samiec alfa podszedł i powiedział, no okej. I to był Sigma. Sigma to jest, to są introwertyczne takie życie prowadzą. On sobie dla siebie, on się rozwija, on sobie, on sobie ten świat kreuje po swojemu. On nie musi jeździć Lambo albo jakimś super furą. On sobie jeździ tym, który mu pasuje. On sobie ubiera się w to, co lubi. Jak lubi się dobrze ubrać, to się dobrze ubierze, ale za pół roku mu się znudzi, będzie jako ochroniarz chodził. Czy w worku pokutnym. To są ludzie, którzy sobie dają radę, rozwijają się, ogarniają swój świat jak chcą, chcą, jeżeli chcą i to nie są wcale, bo wiecie, bo introwertyk to nie. I ten introwertyk jest taki, że introwertycy nieraz mają taki problem, że oni nie zarywają, nie chodzą do tych dziewczyn. O partnerskich związkach zaraz dojdę. I to nie jest tak, że jeżeli ty żyjesz według siebie, nie musisz mieszkać w super apartamentowcu, nie musisz mieć super, ale działasz dla siebie i ty jesteś ogarnięty i nie dajesz sobie na łeb wejść ludziom, to znaczy, że ty jesteś jakiś dziwny, jakiś inny, trzeba cię człowieku yy, skreślić, ty masz to gdzieś. Ty wiesz, kim jesteś, w którą stronę idziesz i jak twoje życie ma być ustawione. Ty jesteś samcem Sigma. Ty jesteś samotnym niedźwiedziem, który swoją jaskinię ogarnia i jest ci bardzo dobrze w samotności. To są ludzie, którzy nie potrzebują drugiej osoby do życia, a jak potrzebują interakcji, to w sekundę znajdują kolegów nowych, jakieś nowe znajomości, potrafią podejść sobie do, do jakichś ludzi, dosiąść się i zacząć nowe interakcje społeczne. To są ludzie pewni siebie, gdzie mają poukładany ten świat, ale nieraz bywa tak, że są zaszczuci przez świat, bo, bo ty nie jesteś taki alfa, ale ty też nie jesteś beta, bo się nie poddajesz, przecież nie jesteś przywódcą, to czemu nie robisz tak, jak on chce? Rozumiecie? Jeszcze raz powtórzę, żebyście chłopy to zrozumieli.
Ty nie jesteś przywódcą, nie jesteś samcem alfa, to dlaczego nie robisz jak wszyscy, co on chce? A ty powiesz, a dlaczego ja mam robić? Ja mam swój świat. Ale to tak nie można. A dlaczego nie można? I nie jest cię w stanie nikt złamać. Ale jeżeli cały świat tak gada, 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 to może być tak, że te kamienie krytyki przy, przyciskają cię. Dlatego jeżeli czujesz to, że ty jesteś samotnym niedźwiedziem, że ty idziesz po swojemu w tym życiu, że ty masz poukładany idealnie świat, nie potrzebujesz Grażynki, żeby ci dupę truła, albo nawet żeby cię wspierała. Nie potrzebujesz bandy kumpli, którzy cię, kurde, jakby to powiedzieć, którzy cię... Musisz z nimi przebywać, bo wtedy super się czujesz. Ani nie musisz wykonywać polecenia polityków czy innych szefów, bo, bo ty wiesz, ty żyjesz po swojemu, tak? Masz pracę, która cię jara i rozwijasz się tak, jak ty chcesz, ale czujesz, że coś jest z tobą nie tak, to mój drogi widzu i widzko, bo kobiety sigma, alfa i beta też są. To jest wszystko tak samo mężczyźni i kobiety. Jestem facetem, więc mówię o mężczyznach, tak? I słuchajcie, to wy nie jesteście jacyś uchnięci z innego świata czy z innej planety. Wy po prostu jesteście sigma. Wy po prostu jesteście ludźmi, którzy idą swoją drogą w życiu. I tego brakowało w tym opisie nowożytnym zachowań męskich. Ci, co rządzą, ci, co są rządzeni i outsiderzy, którzy idą z boku i nie będzie im nikt nic mówił, ale są na tyle kreatywni, że swoją kreatywnością popychają świat do przodu. O to tu chodzi, moi drodzy. To jest takie życie, że... A i teraz przejdźmy do... O tym życiu za chwilę. I przejdźmy teraz, moi drodzy, do spraw partnerskich, miłości i tak dalej. Samiec Sigma nie musi mieć na siłę baby, nie, ani chłopa. On nie musi, nie chce nieraz, woli samemu, woli się, ale jeżeli przychodzi mu ochota na kobietę, na jakiś taki kontakt lepszejszy, nie? Na przykład na związek, to on wpuszcza do swojego świata kobietę na jego własnych zasadach. Rozumiecie? On wpuszcza do siebie partnera czy partnerkę i dokładnie mówi, jakie są zadania. Tak jak ja ostatnio. Na dziesięć lat to, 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 nie świruj, bo będziesz miała piekło. I było idealnie, dopóki po prostu tam się nie porobiło, ale ja sobie to już wyjaśniam w prywatnym świecie. Ja uważam się za, że moje, mam przywódcę cechy, bo jeszcze następna sprawa. To nie jest tak, że my jesteśmy w stu procentach sigmą, betą czy, czy alfą. W jednych momentach możemy być alfą, czyli na live'ach przychodzą mi ludzie, ja gadam, bo wszyscy się cieszą, ja opowiadam o, o tych sprawach, Tomek super, jak nauczyciel, dobrze się ciebie słucha, jakbyś był kolegą, wiecie o co chodzi. Czujecie to przywództwo, tą siłę tego mojego, tego mojego charyzmy, mojej prezencji. Tak? Okej, wtedy jestem alfą.
Betą jestem, kiedy potrzebuję na przykład coś załatwić, przychodzę sobie do, do, do Grażynki, do jakiegoś urzędu i taki biedny Tomuś stoi, ale można. Ona widzi, że ja kawał chłopa jestem, ale grzeczny, miły i kochany, oni się cieszą, że kolejny, wiecie, kiedy trzeba, trzeba ten łeb schylić i robić to, co ci każą, czy w sądach, czy na policji, czy, czy, czy w kuratoriach, w jakichś takich urzędach, gdzie ty nie masz spraw, sprawczej władzy, a musisz załatwić sprawę. Wtedy trzeba grzecznie, miło i kochać. No a ogólnie z Sigmą to jestem, bo mi nikt nie będzie mówił, jak ja mam żyć. Ja lubię samotność, ja lubię ciszę. Ja jeżeli dobieram sobie znajomych, przyjaciół i dobieram sobie partnerów, to ja wiem, czego od nich oczekuję i im wprost to mówię. Ale to nie jest tak, że ja ich wykorzystuję. Ja im mówię wprost, słuchaj, to, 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 a w zamian za to masz ode mnie to, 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 taki układ, tak? Okej, bo wiecie, o co chodzi. Ile razy było tak, że a dobra, jest Grażynka, to już będę ją kochał, a potem alimenty, dzieci, rozwalone życie i płacz. Ile razy było tak, o ja będę tego Zenka kochała, wszystko mu oddam, a potem on cię zdradza i ty jesteś sama z czwórką dzieci, kurde, i z, z osiemset plus. Widzicie, moi drodzy? To nie jest takie wszystko proste, to nie jest takie fajne, że można, o, bo to, bo ty wykorzystujesz. Nie, ja po prostu wiem, czego oczekuję od kobiety. I teraz sobie wrzućmy to na karb fantazji, tak? Ja na razie nie jestem gotowy, ani nie chcę żadnych mieć związków, ani nawet się spotykać z kobietami, bo ja nie mam na to czasu, muszę swój świat poukładać. Ale jeżeli przyjdzie taki czas, jakie kobiety ja potrzebuję? Na przykład ja jako Sigma, który potrzebuje samotności, ale też chciałby już mieć kogoś, do ko- z kimś dzielić życie, bo ja lubię też kobiety, no bardzo lubię. Ja, ja najbardziej lubię kobiety. <laughs> Pomimo tego, że wiem, jakie są dokładnie, ja kocham kobiety, wszystkie. Ja je szanuję, może jestem twardy, może jestem oschły. Ludzie, wy nigdy mi nie, nie myślcie, że ja jestem jakimś, kurde, wiecie, mizoginem. Kobiety to najpiękniejsze istoty na świecie, tylko trzeba wziąć hebel, młotek, gwoździe i heblować, i młotkować, i gwoździe wbijać, i pilnikiem zęby piłować, tak, i temblaczek, kurde, i kostkę połamać, i wyrwać oko, żeby te kobiety wiedziały, że mężczyzna to jest przywódca, a nie jakiś, kurde, wiecie, no... Ja jestem teraz niezależna i ty mi nie będziesz mówić, jak ja mam żyć. No, no to tak, to, to se życie same. Ja kobiety kocham i wierzę w miłość. Ja jestem romantykiem. Tylko niestety mam taką wielką płytową zbroję na sobie, tarczę i ten miecz piłowy, kurczę, i boltera z tyłu, że no nie podchodźcie lepiej do mnie, jeżeli chcecie mnie skrzywdzić. Ale ja no, na, chciałbym chociaż jeszcze raz w życiu przyjść do kogoś na randkę i przynieść kwiatka. Rozumiesz? Ja wiecie, jak to działa. Tylko że ja powiem Grażynce na początku, posłuchaj mnie, kochana. Ja chcę być dla ciebie dobry, tak jak Aleks. Ja chcę ci dać z siebie wszystko. Ja chcę dla twojego dobra robić. Ja chcę cię kochać. Ja chcę być takim człowiekiem, którego będziesz się cieszyła, że masz dobrego, czułego mężczyznę. Ale wy bardzo często wy, wy, to jako słabość odbieracie.
I tylko kiedy zobaczę, że zaczynasz w ten sposób na mnie działać, to pamiętaj, że ja mam kły i pazury, że ja jestem mrokiem. I wtedy kobieta będzie wiedziała, żeby uważać. Ale ja chcę. Chcę się w końcu, kurwa, chociaż raz w życiu za przeproszeniem, miałem nie przeklinać, zakochać. Chcę poczuć ten, ten wewnętrzny żar. To jak patrzysz na tą kobietę, to już zaczynasz... Um- w momencie, kiedy ona idzie, to na chwilę rozświetla ci się świat. Nie mieliście tak nigdy, panowie? Jak, jak ją dotykasz, to nie chcesz, żeby ten czas zatrzymał się w, w miejscu i żeby tak trwało cały świat, jak ją czujesz, ten zapach, tę całą miłość, to wszystko przelewasz, a jak jesteś z nią, to patrzysz na nią z uwielbieniem, a już płaczesz w środku, bo wiesz, że zaraz ona do domu pójdzie, a ty znowuż umrzesz. Umrzesz w momencie, kiedy ona zniknie za rogiem i będziesz tęsknił do momentu, kiedy znowuż je zobaczysz. Nie chcecie tak naprawdę? Już tak jesteście zimni, wyrachowani i nie wierzycie w to, że istnieje miłość, że już nie wierzycie w takie rzeczy? No to ja wam współczuję, bo ja wierzę, ja myślę, że kiedyś tak będę miał. Tylko z drugiej strony będę miał takie kły i pazury i takie kolce, tylko to wszystko będzie pochowane, że jeżeli zobaczę jakąkolwiek, jakąkolwiek oznakę braku szacunku, od razu będę to kończył. I wolę potem cierpieć z pół roku, ale jeszcze raz poczuć to wszystko. Te motylki w brzuchu, tą radość, jak idziesz i się uśmiechasz, a oczy ci się iskrzą i widzisz w oczach tej kobiety ten sam, tą samą iskrę i płomień. Jeżeli wy nie chcecie, to ja wam współczuję, bo ja, ja, ja bardzo bym chciał. Nie wiem, czy mi się to uda, nie wiem, czy dostanę, ale ja pamiętam te uczucia. Na samym początku, jak byłem młody, jeszcze głupi jak but, tylko wtedy nie miałem tej wiedzy i tej, tej zbroi, która mi pomoże wyegzekwować to, żeby kobieta nigdy nie zapomniała, że moja dobra strona to jest dobra strona dla niej, a nie żeby mnie wykorzystywać. Naprawdę. Dobra, wracając do tego Sigmy, słuchajcie. Co ja potrzebuję od kobiety? Są cztery tak zasadnicze. Ja sobie wymyśliłem takie cztery zasadnicze, trzy, cztery zasadnicze rzeczy. Pierwsze, brak nałogów. Ja za długo siedziałem w mroku, żeby przyjąć do siebie kogoś, kto imprezuje, chleje, yy, wali i takie rzeczy. Za długo. Już bym chciał taką, okej, nie? Szacunek i po prostu szacunek to jest najważniejszy. I to, żeby ona pa- patrzyła na mnie jak na mężczyznę, a nie jak na zasób. Te trzy rzeczy. I to wystarczy. Reszta sobie sam ułożę z nią. Tak? I to jej oświadczę na początku. Mówię, potrzebuję od ciebie szacunku. Potrzebuję od ciebie miłości. Potrzebuję, żebyś uwierzyła we mnie, że jestem Nowickim Tomaszem, tak? A nie workiem pieniędzy dla ciebie.
Jeżeli to zobaczę, że w twoim postępowaniu i zachowaniu nie ma czegoś takiego, to wyjazd. Jestem bezwzględny, bo to chodzi o moje złamane serce, tak jak wy powinniście być. A ile razy przekroczyli wasze granice Grażynki i inne zenki dziewczyny? Ile razy daliście sobie przekroczyć granice w imię tego, że później będzie dobrze? Nie będzie nic dobrze, będzie coraz gorzej. Dobrze o tym wiecie, moi drodzy. Dobrze o tym wiecie. No i to jest podejście Sigmy, to jest podejście tego, a, a w zamian za to, co oczekujesz ode mnie, kochana, słucham, no i ona powie swoje rzeczy. Mówię, a od siebie jeszcze dam ci czułość, bezpieczeństwo i to, że jestem już poukładany tak, że nie masz yy, niestabilnie, emocjonalnie niezrównoważonego typa. Proste. I to jest układ między nami będzie. I wtedy muszę poczuć to w sercu tutaj, poczuć, że to się zaczyna we mnie rozpalać. No i ja już jestem okej. Nawet jak to się skończy po trzech, czterech miesiącach. Ale przez te trzy, cztery miesiące jeszcze raz poczuję to, o czym marzę od lat. dwadzieścia pięć lat w piekle z zimnymi babami. No, ale ja taki byłem. To ja biorę na klatę, ponieważ ja taki byłem. Moi znajomi, przyjaciele. Do tego momentu, do rok, w tym roku, jak, w tamtym roku, jak odszedłem w marcu, do tamtego czasu byłem w, z takimi ludźmi, bo byłem taki sam. Zrobiłem rachunek sumienia, cały czas sobie to układam. Niestety jest, mamy taki, jesteśmy tym, jakimi ludźmi się otaczamy. Też nie byłem słodki, miły, sto razy wam to powtarzałem, dlatego nie miałem słodkich i miłych ludzi, zazdrosnych, wykorzystujących, mrocznych, podłych, tak, bez, bez litości. Taki sam byłem. Ale już nie chcę. pięćdziesiąt lat minęło, wystarczy. Przewartościowałem swoje życie i idę dalej. W końcu chcę być takim, jakim zawsze chciałem być. I to jest podejście Sigmy. I to jest podejście człowieka, który idzie własną drogą, nie, nie patrząc na innych, ma swoje cele, swoje zadania, swoje ideały i swój system wartości oparty na zasadach. I to jest ten moment, w którym zastanówcie się, czy ma, jak sobie podzielcie własne życie na trzy rzeczy. W których momentach jesteście samcami alfa, czyli walczycie, zdobywacie, ludziom mówicie, jak mają żyć, jak mają robić, bierzecie za sobą y, ludzi. To są momenty, kiedy ty wiesz na sto procent, że robisz dobrze i nikt ci nie będzie mówił, jak to ma być. A ludzie, którzy cię słuchają, potwierdzają i idą, robią to, co ty chcesz. Jesteś przywódcą. Są takie me- me- momenty. Drugi. W jakich momentach jesteś taki spokojny, uległy, wykonujesz inne polecenie, bo musisz, żeby pchać swoje życie do przodu. I trzeci, w których momentach mówisz, słuchaj, ja muszę wyjechać w Bieszczady. Ale masz rodzinę, ale ja muszę odpocząć. Jadę do Jarocina. Jadę w Bieszczady, jadę w góry, jadę autem tam z kolegami. To jest mój świat, mój, moje życie, ja muszę odpocząć, mam dość tego. A ja, a ty będziesz potem. No i jeżeli I zobaczcie, ten moment, jak sobie spiszecie, to wywnioskujecie, jaki macie archetyp mężczyzny. Jeżeli więcej będzie alfa, no to alfa. No bardzo dobry, kurde. Ciężko być alfą, ale to okej, nie? Jak będzie sigma, to sigma. Jak będzie beta, to beta. Ale beta też nie jest zły. Bo beta tworzy świat. Powtarzam. Alfa pokazuje, wskazuje drogę, a sigma kreuje ten świat, czyli wymyśla go. Ktoś musi go wymyślić, ktoś musi pokazać, jak to zrobić i ktoś musi to wykonać. Taki mamy system, taki mamy życie i taki mamy świat. Nie zmienimy go. Możemy tylko zmienić swój charakter i swoje życie. Także proszę Państwa, podsumowując, są trzy archetypy męskie. Beta, sigma, alfa, tak? Sigma to jest ten, który idzie własną drogą, nie podporządkowując się pod jakieś, pod te wszystkie normy i zasady, które mu nie pasują. Jego życie jest oparte na samorozwoju, na zdobywaniu e, doświadczenia. Nawet jak leniem jest, nic nie robi, ale on to robi, bo on tak wybrał. Jak jest odpoczynek, to jedzie się, o, powiem wam tak, jedzie się na wakacje, tak? I niektórzy, e, czynny wypoczynek, mówię sobie łaź. Ja idę na basen gnić, bo mi się nie chce łazić jakieś mury, piasek oglądać na jakiejś, kurde, nizinie szumnie zwany, kurde, ruinami jakiegoś starożytnego miasta Mu. No ludzie, bez jaj, no ja chcę odpocząć, czyli kładę się, gniję, patrzę na cycatę Niemki, kurde, tak, i sobie tak spędzam czas, a ty mi nie będziesz mówiła, jak ja mam, ja mam robić, no. Sigma prowadzi związek w taki sposób, że przyjmuje do swojego świata, a nie musi, bo bardzo dobrze sam ze sobą ogarnia, kobietę i mówi dokładnie, czego od niej oczekuje, a ona do, oddaje mu tym samym i on od siebie daje rzeczy, które chce jej dać. I jeżeli się dogadają, to mają idealny związek i ten związek może trwać na latami. To nie jest złe. Także tacy mężczyźni to są samotni wojownicy, są niedźwiedzie, to są ludzie twórczy, to są, mają wolne zawody. Oni nie nadają się do korporacji, bo ich zmasakrują. No. Nie nadają się do jakiejś, yy, wiecie, a mogą się, ja na przykład ja byłem także w tych ochronach, w różnych rzeczach, ja z ludźmi pracowałem, ale nie, nie, nie cieszyłem się. Nie miałem jakiejś radochy pracować w jakiś, z ludźmi, z jakimiś takimi, bo to dla mnie to było męczące, upokarzające, a jeżeli jak przychodził jakiś szef czy ktoś i głupszy ode mnie był, bo widziałem, tak jak się od, odrabiałem w tym, w Holandii, bo żeśmy wszystko stracili. Tam tyra, tyrałem strasznie, nie? No ale tam musiałem, jak po prostu na tych rajkach nieszczęścia Piekła i bolącego pleca, zamknąłem gębę i robiłem robotę, bo trzeba było dalej ustawić sobie życie. Potrafi się Sigma przystosować, tak? Ale zawsze jest sobą. Jest jak sprężyna, jego się nagina, a on się daje, daje się, daje, do pewnego momentu się mówi, dobra, już starczy. I wtedy się pum, odgina. Ile razy było tak, Jezu, już myślałem, że cię urobiłam, a ty znowuż swoje, jak już myślałem, że będziesz robić to, co ja chcę, a ty znowuż po swojemu. No i to się nie da. I tutaj zamiast baba pójść do rozumu do głowy i wiedzieć, że się nie da urobić, to ona walczy, walczy, a potem Sigma mówi, wiesz co, to sobie idź. No. I bardzo często ci introwertyczni charaktery, takie sangwini, takie spokojne, melancholijne, oni są Sigma, oni nie chcą walczyć, nie chcą się prze, przerzucać, oni nie chcą, ale też nikt nie będzie im mówił, jak oni mają żyć, bo oni doskonale swój świat znają, lubią i w nim lubią przebywać. Także moi drodzy, myślę, że wyjaśniłem idealnie zagadnienia samca Sigma. To jest bardzo dobrze, ktoś znalazł w końcu definicję tego, bo mi się nigdy nie podobało alfa, beta, alfa, beta. Mówię, no dobrze, no. Teraz czekamy na samca gamma. Ciekawe, co dalej wymyślą, ale ten sigma to jest ok. Alfa to wiadomo, Trump, no i beta pracownicy korporacji. Kur. Także moi kochani, to wszystko. Zostawcie łapkę, lajka, komentarz dla zasięgów i kończę. Na razie.